Marzy mi się wyspa kwiatów. Gdyby tak zebrał wszystkie, które mam nasadzone i które będą posadzone, to niezła wyspa utworzyłaby mi się. Ale na ten moment takową wyspę kwiatów wysieję. Otóż słuchajcie. Ze 2 miesiące temu moja mama w Netto za 12 złociszy zakupiła taką oto mieszankę kwiatów niskich. No, ucieszona mówi, ale będę miała, ojojoj, ile to ona nasieje i tak dalej. A sorry, w Biedronce, nie w Netto. Ale mama otwiera opakowanie, jako i ja teraz to czynię, i wyciąga takie oto coś. Mówi, ty słuchaj, ja nie wiem, jak to się sieje. Weź ty to i posiej u siebie. No cóż, mama nie jest zaznajomiona z tak nowoczesną formą, prześmiewczo powiem, sprzedaży nasion. Oto po prostu kawałek tkaniny, tworzywa, papieru jakiegoś, zapewne bio, z <laughs> wkomponowaną oto mieszanką kwietną. Kwiaty jednoroczne, niskie. No co, nie wiedziała, co z tym zrobić. Ja mówię, chodź, ja ci pomogę, przecież to nie jest nic skomplikowanego. Tu jest oto rysunek. Ale mama, nie, zabieraj to, ja tego nie chcę. No dobra, MarDar zabrała. Wydobyła z tych czeluści magazynowych taką oto wyspę, żartobliwie powiem. No i co? Patrzcie, jak ta lala. Przeznaczeniem było mi mieć takową wyspę. Zobaczymy, co to, słuchajcie, z tego wyrośnie. A jaki skład, czy czytaliście? Lwia paszcza miks, aksamitka rozpierzchła pełna, pomarańczowa, goździk, smagliczka biała, żeniszek niebieski. Ułożyć matę nasienną w doniczce lub bezpośrednio w gruncie, a następnie przykryć ją cienką warstwą podłoża, około 1,5 cm, lekko ubić, obficie podlać, utrzymywać równomierną wilgotność, nie dopuszczać do przesuszenia podłoża. Otóż 4 maj jest.
Zobaczymy, ile wyrośnie. W każdym razie, w razie co dosieję, dosadzę, sorry, moje siewki kwiatów. I donica zostanie ta moja wyspa mini zagospodarowana. Wietrzysko jest okrutne, prowizoryczną osłonę dla arbuzów zrobiłam. O matko, Mrusia. No tak, już fikło. Bo przecież mi te siewki, te sadzonki przewieje. Nierównomierne kiełkowanie okrutnie jest tych moich. To jest z mojego zbioru, tu gdzie mamy niebieskie napisy, lub od kogoś ze zbioru. Tu już lepsze efekty. Kukurydze popcornowe pierwsze zaczęły kiełkować. Odmiana Dobosz F1 lepiej kiełkuje niż Płomyk, ale też płomyka jest wysiane znacznie więcej. Dobosz tylko 3 rzędy, ale i tak widać, że lepsze kiełkowanie. Co tu jeszcze? Do melonów chodźmy, bo nie pokazywałam. Boże, gdzież te melony są? Gdzież te melony, ludu kochany? Tam. Do sznurka od bielizny przywiązałam po prostu, no najgorsze, cały tydzień, 5-6 nocy. Otóż, gdzież te melony? No, a no widzicie, co ślepemu po oczach, tak się mówi. Tu jest mój ostatni dosiew, 23-27 kwiecień arbuzów. Ale to nie ostatni. Zaraz, zaraz. Jest jeszcze wczorajszych. Z tego, co mi tu nie skiełkowało. Z trzech któryś palet wybranych. No dobra, mamy melony. Paleta ta została obsiana 26 kwietnia. Mamy 4 maj. Czytamy. Odmiana Alisza. To są wszystko słodkie melony, a niektóre z nich już próbowałam. Już wiem, że są słodziusieńkie. Widać, jak kiełkują, podczas gdy ten maleńki dopiero wynurza się z czeluści ziemi. Ten już ma taki rozmiar. INX 1086. To znaczy, że gdy przejdzie pozytywne testy melon, dostanie nazwę, tak jak w przypadku Aliszy.
Diana. Tu nie ma jeszcze nic. Tu jest jedno maleńkie. Honeymon z nasion z melona, który w Kauflandzie kupiłam. 14% Brix miał, bardzo był słodki. Tu nie ma nic. Tu jest. No patrzcie, jak to jest. A teraz przepyszny. Jak jeden z tych moich przepysznych nazwałam Sum 1, sorry, Melon 1, a inny przepyszny Melon 2. To były ekstra słodkie. Z tym, że to są nasiona zebrane z mojego melona. A że F1 odmiana nie powiela cech. Pewnie będzie i tak bardzo słodki. I zobaczcie, tu nie ma nic, tu są dwa, tu są dwa, tu są dwa. A nasionka nie zapomniałam włożyć do komory. Lecimy dalej. Kiku chryzantemum. Ponoć bardzo, bardzo dobry. Tu mamy jedną sztukę, tu mamy drugą sztukę. Pani Małgosiu, jeśli dobrze pamiętam, ale dobrze, dobrze pamiętam, to od pani pozdrawiam. Honey Rock również. Miałam już jedno nasionko, natomiast był jeszcze jeden melonik, też od pani, ale już mi nasion zabrakło. Nie szkodzi, można kupić. Tu o pięknej urodzie melon Casca de Carvalho, ponoć bardzo słodziutki. I mamy w jednej komorze, mamy w drugiej, mamy w trzeciej. W zeszłym roku nie wykiełkował. No i to tak, przed chyba 4 laty z Sum na Ukrainie dostałam nasiona. I właśnie z tego oto melona z oryginału, to znaczy zebranego przez kogoś z ogrodu jego, powstały kolejne melony o bardzo zróżnicowanym wyglądzie, przy czym tak słodkie, pyszne, że szok. Albo owalne, żółte, albo okrągłe, żółte, albo mocno użebrowane. Wspaniałe. No tu mamy lekko wyżłobiony mój zbiór zeszłorocznych. No to był bajerek. Więc to jest melon 1 lub melon 2, jak nazwałam. Walencja. Jeszcze nic nie widać. W zeszłym roku też. A tu nasiona z Emira, który był szczepiony na podkładce. Chyba na dyni figolistnej. No i tutaj z mojego zbioru, więc tak widać kiełkowanie. Nektarin. Znowu nie ma nic. Może stare nasiona. Cappuccino. Nic. Ale titowka. Są dwa.
Tu mamy tak, Acorn Squash Table. Tu nie ma nic, to już nie melon. Tu jest melon gigant, nie ma nic. Ananas, jedno. Dynia, Miracle, jeszcze nic z mojego zbioru. Amarillo Olo Meron, nic. Harentais, nic. Jugosłowian Finger, zielony patison dwupalczasty, w 5 stron świata. Z oryginału ostatnie nasiono. Nic. A z mojego zbioru jest na razie jeden. A tu żółty, dwupalczasty patison. Cudny. Tak się prezentuje paleta. I teraz szybciutko z dyń. Z mojego zbioru. Bezłuskowa Junona. Z tylu komór wszystko wykiełkowało prawie. A siałam, słuchajcie, po 3 nasiona, po 2, po 4, bo ich miałam sporo. W razie gdyby coś nie wykiełkowało. Tu nic, nic, nic. Teraz szybciutko. No miało być tylko o kwiatach, ale to już będzie taki tak zwany raport. Najważniejsze, że jest ta, na której mi tak zależało. Tak strasznie. Na dwóch. Na tej, co ma nieapetyczny, obrzydliwie jak zgniły kolor zieleni miąższ. Guatemalan Green AJ. DA Flora, sprzedawca z Niemiec. Proszę, są. W zeszłym roku od Holendra nie było nic. Tu jest dynia muskat. Blanco dynia, czyli o białej skórze. Miracle z oryginału. Coś się pojawia. Dynia. Szara wołga. Jest blanco, proszę, jeszcze biała. Mocno użebrowana z moich nasion. Proszę bardzo, jest jedno na razie. Tu jest też Nelson, hurra! A tu skawbuza o wyglądzie arbuza z takiej beczki pasiastej. Nasiona z 2021. Na razie nie ma nic, ale on nie powielał cech. Olga bezłuskowa. To jest z oryginału. Jedno na razie. Figolistna, czyli ta, na której się szczepi melony. O i co? Arbuzy. Coś się pojawia. I szybciutko w tej palecie triamble, czyli taka niebiesko-szara, powykręcana niesamowicie. Musku de Maroc z mojego zbioru. Pink banana, super kształcik. Gołonasienna, czyli bezłuskowa, z Ukrainy nasiona. Musku de Maroc, dobra, dobra, triamble wyłazi, oryginalne opakowanie tu też.
Lungadina Polis oryginału jest. Pomożemy zdjąć łuskę. Tu też Miranda bezłuskowa. Pierwszy raz ją w tym roku sieję. U nas można kupić. No i popcorn biała. Z mnóstwem białych narośli. Dynia jadalna, jak najbardziej popcorn. Rok temu bardzo późno nasiona dostałam, wysiałam, ale za późno było. To znaczy ze dwa tylko, było mi szkoda, <laughs> nie wykiełkowały. Ale możliwe, że zaniedbałam. Tak się sytuacja przedstawia. Tawuły, to wszystko czeka, żeby po przymrozkach tych przeklętych, które teraz mają nadejść, wysadzać. Tu są niewybudzone kanny. Dalie. Nie wszystkie podpędzałam, ale też co to za pędzenie w takich temperaturach chłodnych, nocnych. I co czeka mnie? Tu mnie ta czynność nie czeka, bo jest tylko jedna sadzonka w jednej komorze. Ale już na przykład zobaczcie. Jedziemy, jedziemy. Tu mamy czarny generał. Dwie sadzonki w jednej komorze i czeka mnie przesadzanie. Nie wyrobiłam się w ten weekend majowy, nie dało rady. Tu również trzeba będzie. Tam fantastyczny. Więc taka praca musi zostać wykonana na dniach, ponieważ jeśli warunki pozwolą, w połowie maja wysadzam do gruntu. Może za półtora tygodnia, ale oczywiście nie wszystko. Nie, nie, nie. Pojedyncze sztuki i obserwacja, i nakrywanie donicami. Zahamowany jest wzrost. Tak sytuacja przedstawia się u mnie. Ale trzeba dokończyć siać tą wyspę kwiatów. Ziemi ciut, ciut, z pola, z obornikiem, z kompostem zmieszanej. I lecimy cieniusieńką warsteweczką i tak dalej, i tak dalej. Zaraz to skończę, ale szybko nakreślę, co jeszcze wykonałam z siewu. Otóż wysadziłam mieczyki, kukurydzę ozdobną variegata, groszek pachnący, lilie posadziłam, przesadziłam jakieś tam byliny, słoneczników kilka ozdobnych posadziłam.
Na tym odcinku wanna została przeniesiona ze stanowiska numer 2. Tam będzie beczka, bo tu jest dużo bardziej nam woda potrzebna. Jest jedna, jest druga. Pod ogrodzeniem część już jest wysianych słoneczników. O, i tak śmiesznie, tak w cudzysłowie, przy tej konstrukcji, tuż pod nią, jest rząd mieczyków oraz groszek pachnący. Tak, będzie po prostu tutaj kolorek. A to są te zdechlaczki. 3 noce temu, 3 dni temu, albo 2. Zdechłe arbuziki, które były próbnie 26 lutego siane. No i widzę, że mają się lepiej niż w tych doniczkach, aczkolwiek i tak bida z nędzą. Jak miały się w donicach zmarnować, to tutaj mają chociaż szansę. Słoneczniki ozdobne zostały wysiane tu wzdłuż. Jeszcze dosiałam inne. Mieczyków jest cały rząd, cały rząd nagietki. A tu będzie morze kanny. Tych, które mam z nasion pozyskane już. Będą też tu i ówdzie kanny wysokie, skarb. Jak pomidorasy. Na razie cóż, spoko, rosną. Zobaczcie, jaka różnica. Te, które już mam tu popikowane. Jaka różnica we wzroście. Tak się męczą widoki, męczą się. To jest o liściu variegata. Ale różnica, co nie? Kolosalna. Sałaty popikowane. No chciałby człowiek sadzić na zewnątrz, ale co? Co poradzisz, człowieku? Co poradzisz, jak nie można? Koper trzeba ściąć, zamrozić, nim mszyca pojawi się i wysiać kolejne. A tu kwiaty kliwi. Po babci dostałam, została. Muszę ją przesadzić w jeszcze większe wiadro, donicę. Ta jest 12-litrowa, to znaczy to wiadro. Tu mamy równocześnie nasiona zawiązane przed 3 laty. Prawie 3 laty. I tu pąki kwiatowe. Więc na koniec jeszcze zerknijmy na te moje kanny, które były w garażu, pod domem. Jakieś 15 stopni mniej więcej. Musifolia Grande, wysiana rok temu z nasion. Patrzcie, w garażu, sucho jak pieprz, ciepławo. A kły pojawiają się. Więc to też do gruntu trzeba dać. A jak ma być -1 jeszcze, no to dajcie spokój. Musifolia rubra też widać. Było tego więcej, ale z kimś tam się jeszcze podzieliłam. Bo to przecież rarytasy te musafolie.
Tu mam o pomarańczowym kwiatku. Też tak fajnie się sama z siebie wybudza. Zaczynam się zastanawiać, czy w donicach, w których stoją, one nie pogniły tam. No nic, w każdym razie kwiatów, a kwiatów jeszcze będzie. Black Knife jeszcze tu też ma kły. A w tym kąciku na zewnątrz kalle wybudzają się. Oj, te to się długo wybudzają, ale też ta sama sytuacja. Stoją na zewnątrz, chwiejne temperatury, w dzień były upały, w nocy chłodno. To jak to ma rozpocząć żyć? No widać zielone, maleńkie. Tu nic nie ma na przykład. Tu widać, ale takie maciupkie, maciupkie. Kalle, czyli kantedeskie. Jest ich tu z 15 odmian około. Te wszystkie donice. Jak coś nie będzie żyć, trudno. No i właśnie wniosłam te rośliny moje, których nie pikowałam jeszcze. Kanny, przeróżne odmiany. Klipdagga, cynie, haber piżmowy, titonia. Cóż tu jeszcze? Thunbergia pomarańczowa. Proszę, nawet nie wiedziałam, że wykiełkowała. Zatrwiany mi nędznie wyglądają. Ale to wszystko odżyje. Odżyje. Aksamitka drobniutka. I tu jest taki malwa jednoroczna. Tu są laki. Niewiele. Pysznogłówka monarda. To powinno być już znacznie większe, jakbym popikowała. Ale no, nie ma czasu. To aksamitki pelargonie. Ulewy dzisiaj je tam pokotłasiły, potarmosiły. W tym palecie z wypadku. I lewkonia letnia, i naparstnica, i goździk brodaty. Które jest, które na razie nie wiem. Tu czekają jochromy. Dwa kolory żyją na pewno. Nie wiem, czy trzeci. Była biała, fioletowa i pomarańczowa. Tam czekają dalie z tego kanału mojego. Ile z nich będzie żyło, też czas pokaże. Ale mam pytanie. Czy to jest jakiś rodzaj szałwi? Kto z Państwa wie? Internet mówi, że to może być szałwia, ale może ktoś z Państwa jest tego pewien.
Lekko pachnie. Oraz jak nazywa się to? To coś jest też z ziołami, ma związek, to kojarzę. Ale niestety nazwy nie. Pachnie cytrynowo troszkę. No może nie cytrynowo, ale jakoś tak. Nie, cytrynowo nie, ale jakoś tak podobnie. I to mam jeszcze w tych donicach. Od kogoś dostałam sieweczki rok temu. No ale zapach bardzo przyjemny. A jeszcze ktoś mi z Państwa napisał, że to może być barszcz Sosnowskiego. Zdjęcia tej wszechmądrej inteligencji sztucznej wysłałam, bo poprosiła o to i zdecydowanie wykluczyła, że to jest barszcz Sosnowskiego. Zdecydowanie. A to było razem z pasternakami White Gem, gigantami. Stwierdziła ta inteligencja, że być może jest to jakiś rodzaj, że tak może być pasternaka lub jakaś tam roślina. Ale że zdecydowanie, absolutnie, bo zdjęcia jej i od spodu, i włosków, i tam u nasady, i tak dalej wysłałam. Wykluczyła, że jest to barszcz Sosnowskiego. Tu też wykopałam tę roślinę, bo łatwo się ona dzieli. Muszę porozsadzać. Ładnie pachnie dosyć. I pytanie, czy to jest zielsko, czy to jest jakiś kwiat. Kupowałam w zeszłym roku kilka bylin, nie oznaczyłam i nie mam pojęcia teraz. Nie wykopuję tego. No i kolego Marko, zobacz, to są moje szparagi. U ciebie to jest zarąbiste, a u mnie dwie zimy za nimi w gruncie siane były. Nasionka wysiewaliśmy oboje. U ciebie wielkie karby, a u mnie jeszcze nic w tym sezonie nie pojemy. Cały ten szpaler tam wyleciały. Niestety. I na samym końcu od ciebie, Marko. O, a tu jeszcze coś tam żyje, ale czyli miejsce im nie służy. To niedobre, to chyba musi być słoneczne bardzo miejsce. To jest od ciebie skarb. Kilka. To też byle jak tak u nas, u mnie się ma, u nas. Na tym kończę. Pozdrawiam. Do widzenia.